Co tu się dzieje? Dlaczego nikt tego nie gasi? Bo chcemy, żeby się paliło, jasne? Wynoś się stąd, bo usmażymy cię razem z tą pierdoloną elwką. Jest jeszcze trzecie wyjście z tej sytuacji. Szybko. O co w tym wszystkim chodziło? Czemu chcieli spalić ciężarówcem? Przyszli mnie obrabować, a kiedy nie chciałam im powiedzieć, gdzie trzymam kosztowności, przyciągnęli wózek z drewnem, zamknęli mnie w środku i podpalili wszystko. Pewnie liczyli, że cię to skłoni do współpracy, ale sądzę, że nie wypuściliby cię nawet, gdybyś im powiedziała. Jeszcze ci nie podziękowałam za pomoc, Wadgern. Moje pieniądze są w wydrążonym pniu za domem. Proszę weź sobie stąd, co chcesz. W tych czasach niebezpiecznie jest posiadać zbyt wiele. Dziękuję. Bywaj. That's what he's <inhale>